Rozpoczął się Wielki Post, czyli czas duchowych przemian przygotowujący do świąt wielkanocnych. Dlatego w Piekarach Śląskich postanowiliśmy zapytać, jak przeżyć ten czas.
No myślę sobie tak jak większość ludzi przeżywa, w spokoju, z jakimś tam malutkim postanowieniem, no żeby po prostu przygotować się na święta wielkanocne. Mimo wszystko, w tym zabieganiu, żeby zawsze powolutku znaleźć czas, przynajmniej na kilka minut refleksji.
Skromnie i z pokorą.
Młodzi już teraz nie trzymią się tego postu, wie pani. Każdy patrzy na swoja ręka, no a my starsi już ten post utrzymujemy, nie tak to było kiedyś w
Pani, każdy przeżywa osobno, jak się komu pasuje. No ja raczej średnio.
No wie pani co, ja akurat się tutaj nie dostosowuję, przyznam się szczerze.
Zgodnie z sumieniem, bo różni są ludzie, więc też różnie ten post przechodzą. Jedni go kultywują, a drudzy nie, więc jak komu pasuje.
Wie pani co, mnie to już wiele nie dotyczy, bo ja już jest w takim wieku, że już jest, jak mam dyspensa. No ale co?
Jakaś rada dla innych.
Jakaś rada do innej, jako tu rada? No, raczej trzeba się trzymać jakichś zasad, nie wolno tam, żeby robić to każdemu, co się podoba, tak jak w tej naszej polityce. Trzeba być w jakichś normach żyć i trzymać się tego, jak tak przykazują, takie przykazania są, takie mamy, no to w tym my się urodzili, no co zrobić, żeby teraz zmieniać świat na szybko.
Generalnie, jak każdy wierny powinien jakieś postanowienia mieć i no, generalnie wydaje mi się, że to powinno być taką indywidualną sprawą. Niemniej jednak trzeba sobie coś postanowić i trzymać się tego.
Na pewno myśleniem. Zmienieniem myślenia swojego i podejścia do ludzi, tak?